Szczęść Boże i Bóg zapłać serdeczne tym wszystkim, którzy na pytania zadawane przez ankieterów, pytania o preferencje wyborcze wskazują Konfederację Korony Polskiej, moją partię. Rzecz jasna, kto pokłada przesadną wiarę w sondażach, ten sam sobie zaszkodzi. No ale miła rzecz. Miła, zwłaszcza że osiągamy te wyniki rosnące i potwierdzające stałą obecność Korony na polskiej scenie politycznej. My te wyniki osiągamy beztlenowo, prawda? Nie dzięki mediom, jakiejś tam nieustannej, wytrwałej, systematycznej promocji w mediach gadzinowych, mediach głównego ścieku. My osiągamy te wyniki pomimo braku obecności w tych mediach. To znaczy może z takim zastrzeżeniem, obecny to tam jestem wraz z moimi towarzyszami walki i pracy, ale, ale tylko wtedy, jak trzeba coś złego o nas powiedzieć. No, komentuje się na różne sposoby naszą aktywność, moją egzystencję, ale bez możliwości odniesienia się bezpośredniego do choćby i najstraszniejszych zarzutów. I to się już tak utarło i wszyscy już się z tym oswoili, wszyscy się do tego przyzwyczaili i to jest podłe i to jest paskudne, że się przyzwyczaiła nawet i patriotyczna, prawacka opinia do tego, że, że jest po prostu wyrok śmierci cywilnej wydany na mnie, wydany na Koronę. Teraz no, ruszają procesy, kolejne procedury immunitetowe tutaj w Eurokołchozie będą przeprowadzane. No i wszyscy się z tym oswoili, że Korona i ja osobiście jesteśmy jedyną taką formacją, takim środowiskiem, do którego delegitymizacji, delegalizacji może nawet, no i po prostu zniknięcia z polskiej sceny politycznej, z polskiego życia publicznego, publicznie się nawołuje. No i w tym kontekście te wyniki z jednej strony napawają ostrożnym optymizmem, no a z drugiej strony, jak powiedział koń w folwarku zwierzęcym Orwella, będę pracował więcej. Po prostu trzeba robić swoje i do tego wzywam wszystkich sympatyków, działaczy, kandydatów na kandydatów. Już się ta kadencja Sejmu przechyliła, przesiliła, już bliżej jest do wyborów następnych niż, niż dalej. No i trzeba ciężko pracować. Jeżeli te wyniki <clears throat> tak dobrze rokujące osiągamy mimo przemilczenia i przekłamania w mediach głównego ścieku, no to co by to było, jakbyśmy tam odrobinę tego tlenu dostali. A będzie tego tlenu właśnie odrobinka, jak już zacznie się formalnie ogłoszona kampania wyborcza. Co jeszcze z ostatnich dni warto odnotować? No, przesilenie pewne w opinii światowej, w podejściu elit politycznych do kwestii państwa położonego w Palestynie, państwa Izrael, państwa terroru, państwa, które prowadzi ludobójcze działania i, i agresję wojenną nie tylko wobec Palestyńczyków w Gazie, ale także wobec chyba już ponad pół tuzina państw w najbliższym otoczeniu geostrategicznym. No i tu z jednej strony warto zwrócić uwagę, że dostało się w ostatnich tygodniach Katarowi, dostało się parę rakiet izraelskich, a przecież Katar ma na swoim terytorium pokaźną bazę amerykańską i z tej bazy, o gorzka ironio, wystartował samolot cysterna, który zasilił te izraelskie samoloty, które, które niosły pociski wystrzelone na Katar. Jaki z tego wniosek dla Polaków? No taki, że, że ten sylogizm, ta doktryna, że że sprowadźmy sobie do Polski więcej wojsk obcych i to nam da jakieś gwarancje bezpieczeństwa. No najwyraźniej Katarczykom obecność <laughs> armii amerykańskiej na ich terytorium żadnej polisy ubezpieczeniowej od napaści izraelskiej to im nie dało. No a teraz flotylla, która została zaatakowana przez piratów, siły specjalne państwa położonego w Palestynie, państwa terrorystów, ludobójców, rzeźników, państwa Netanyahu i, i jego oprawców. Te siły dokonały abordażu jednostek zbliżających się do wybrzeży Gazy i ja widzę tutaj właśnie od strony eurokołchozu jednak pewną, z mojego punktu widzenia, pozytywną zmianą, po, zmianę. Pozytywną zmianą jest to, że po prostu ludzie otworzyli szerzej oczy i że z większym zrozumieniem słuchają o tym, jakie są rzeczywiste praktyki zachowania Żydów, kiedy, kiedy mają pole do popisu. Żydzi zaprezentowali się, dokonali rozległej autoprezentacji i ci w państwie położonym w Palestynie, i ci w diasporze przez swoje bezkrytyczne jednak, jednak bardzo powszechne poparcie, bezdyskusyjne poparcie dla ludobójstwa Palestyńczyków w Gazie. To, że to mówią generałowie, ministrowie, że mówią rabini, że Palestyńczycy to nie ludzie, świat to usłyszał. To jest pewna nowość, kiedy w poprzednich pokoleniach Polacy dowiadywali się nawet tego i owego o Świecie żydowskim, świecie Talmudu, syjonizmu, no to możliwości weryfikacji tej wiedzy nabytej na przykład poprzez lektury przedwojenne albo i dziewiętnastowieczne, sposoby weryfikacji no, były ograniczone. Ta weryfikacja po prostu była niemożliwa w praktyce. Zresztą zawsze można było powiedzieć, no tak, ci Żydzi różne tam, prawda, w Talmudzie nieprzyjemne rzeczy dla nas projektują, no ale to dlatego, że oni żyją w diasporze, że nie mają własnego państwa, prawda. No to teraz już mają własne państwo. Mają je od y, połowy poprzedniego stulecia, no i teraz właśnie pokazują w pełni, co potrafią, a my jesteśmy z kolei pierwszym pokoleniem, które to ogląda online. I dlatego, myślę, nie ma już dla Żydów powrotu do tego bezpiecznego matecznika propagandowego, w, w którym rysuje się no, taki obraz sentymentalny diaspory żydowskiej i, i tęsknoty za powrotem do Jerozolimy. No mówiąc krótko, świat już widzi, że to nie jest żaden skrzypek na dachu, to jest raczej doktor Hannibal Lecter, który rości sobie pretensje do tego, żeby przejmować posesje sąsiadów i bez litości, bez skrupułów zarządzać im ich życiem. Mam nadzieję, że ci, którzy wpadli w ręce siepaczy z Izraela, ci, którzy tam płynęli właśnie w odruchu solidarności z Palestyńczykami mordowanymi, no, że jakoś pomyślnie się skończą dla nich te tarapaty, chociaż, chociaż nie jest to takie oczywiste, dlatego że każdy zatrzymany, aresztowany znajduje się już w pewnej szarej strefie. W związku z tym trzeba to traktować poważnie i trzeba poważnie, publicznie oczekiwać od państwa położonego w Palestynie zapewnienia pełnego bezpieczeństwa i, i pani Grecie Thunberg, która lepiej późno niż wcale najwyraźniej zrozumiała, jakie są realne, istotne przyczyny nieszczęść całej ludzkości i niekoniecznie jest to globalne ocieplenie, jak też i innym pasażerom tego, tej flotylli pomocy bombardowanej, niwelowanej Gazie. No tymczasem wystąpił z planem dwudziestopunktowym Donald Trump. Jest to plan rozejmowy, pokojowy plan, który miałby przywracać kruche, kruche podstawy bezpieczeństwa na tamtym terytorium. Jest to plan dosyć jednak przerażający, no dlatego że on po prostu jest oparty na uznaniu roszczeń Izraela do tego, żeby robić, co się, co się Żydom żywnie spodoba. Tam, gdzie uważają, że ich że ich interesy są zagrożone. Dlatego też, dlatego też śledząc te wszystkie sprawy, warto zachęcić Polaków, rodaków, by po prostu więcej się dowiadywali, więcej się dowiadywali o tym, jaka jest doktryna supremacji żydowskiej sformułowana przed wiekami w Talmudzie, a zmodyfikowana na użytek współczesnych pokoleń w doktrynie supremacji poprzez narrację, poprzez Haggadę Holokaustu. To dlatego historia jest ważna, bo kto panuje nad przeszłością, panuje też nad przyszłością. Ciąg dalszy nastąpi.